Cześć, witam Cię na kolejnym treningu z Mobility. Tym razem skupimy się na przywodzicielach dużo szerokich pozycji. Jak zawsze przypominam, że pracujemy w maks osiemdziesięciu procentach swoich możliwości. Jeżeli czujesz się w trakcie treningu mało komfortowo, walczysz o życie i odliczasz sekundy do zakończenia danego ćwiczenia, to znaczy, że prawdopodobnie pozycja, którą przyjąłeś, jest zbyt śmiała lub zbyt agresywna co do, w stosunku do Twoich dzisiejszych możliwości. Zaczynamy od rockingu czy kołyski w pozycji z nogą odprowadzoną do boku. Staramy się trzymać kolano zablokowane w wyproście oraz stopy odstawiamy mniej więcej w linii kolana nogi podporowej. Jeżeli chodzi o ręce, służą nam przede wszystkim temu, żeby utrzymać stabilną pozycję, pomóc nam w ćwiczeniu. Nic więcej w zasadzie tutaj od nich nie oczekujemy. Następna minuta to trzymanie pasywne pozycji, czyli zakres, który udało nam się wypracować w trakcie poprzedniego ruchu. Staramy się teraz przytrzymać. Kolejna minuta pracy. Jest to dobry moment na to, żeby sobie popracować oddechem, skupić się na tym, żeby wyrównać długość wdechu, pauzy, wydechu i kolejnej pauzy. Staramy się w ten sposób, w ten sposób uspokoić układ nerwowy, wyjść z takich panicznych, stresowych odruchów naszego ciała, które blokują generowanie dużych zakresów ruchu. Jeżeli chodzi o ramiona, znowu służą nam przede wszystkim temu, żeby było wygodnie i w miarę komfortowo spędzić tę minutę. Czas dobiega końca. Teraz będziemy przechodzić do ćwiczenia trzeciego. Zmiana z pasywnej pozycji w ćwiczenie dynamiczne. Tym razem sięgam ręką daleko pod siebie w bok i z rotacją odcinka piersiowego wychodzę do e, takiego sięgnięcia ramieniem do sufitu. Jedno powtórzenie, jeden oddech, minuta pracy. Założę się, że to żona właśnie do mnie napisała. Już wyciszone. Zostało nam piętnaście sekund pracy i za moment delikatnie zmienimy pozycję, w której się znajdujemy.
Zaczynamy od tego, że poprzez ruch palce pięty delikatnie zwężamy pozycję i tutaj będziemy wypychać biodro przed siebie, czyli je prostować. Następnie znowu tak zwaną kołyską tutaj ściągamy napięcie i pchamy przed siebie. Noga podporowa, na której klęczymy, powinna się ułożyć w taki sposób, żeby piszczel był ustawiony prostopadle do naszego ciała. Ta noga będzie chciała wchodzić do środka w takiej rotacji zewnętrznej. Jest to normalne zachowanie, ponieważ w ten sposób ściąga to napięcie z pewnych mięśni, które my akurat w tym ćwiczeniu staramy się rozciągać. Dlatego trzeba ją tam pilnować, żeby nie wędrowała. Analogicznie do pierwszego ćwiczenia, także i tutaj po tej kołysce przejdziemy sobie w pozycję pasywną, czyli trzymamy biodro w wyproście. No i dodajemy do tego jeszcze taki ruch skłonem sięgającym ręką nad głową. Najczęstsze kompensacje, które się tutaj pojawiają, to przede wszystkim uginanie kolana nogi odprowadzonej do boku, skręt tułowia, zamykanie się biodra. Na te wszystkie rzeczy trzeba zwrócić uwagę. No i oczywiście praca oddechem. Sięgnięcie to wydech, powrót, wdech, sięgnięcie, wydech. Pozostało piętnaście sekund. trzy i czas na zmianę nogi. Powtórzymy wszystkie pięć ćwiczeń, pięć minut na drugą stronę. Zaczynamy od kołyski. Pozwala ona tak wstępnie rozgrzać tkanki, ale też zbadać, jakie są nasze możliwości danego dnia. Przypominam, że przy treningu mobility każdy dzień będzie wyglądał inaczej. Mobilność zależy od całej masy różnych czynników, dlatego nie ma się co jakoś przyzwyczajać do konkretnej formy. <clears throat> Oczywiście jedna i druga strona będą się między sobą różnić, jeżeli chodzi o komfort przebywania w tych pozycjach. Jest to też taka rzecz, którą po prostu trzeba zaakceptować. Ostatnie sekundy, schodzimy na przedramiona, trzymamy pozycję pasywną.
Jeżeli oglądaliście poprzednie filmy, to wiecie też, że to jest moment, w którym może się okazać, że w tym biodrze coś zacznie puszczać, zrobi się nieco przyjemniej i e, pojawia się okazja, żeby parę milimetrów ukraść, co też czynimy. Czyli jeżeli zrobi się nieco więcej miejsca w biodrze, w tej konkretnej pozycji staramy się zejść albo tyłkiem niżej, albo sięgnąć nogą do boku nieco śmielej. Ostatnie piętnaście sekund. Kolejne ćwiczenie to sięgnięcie ramieniem pod sobą i wyjście w kierunku sufitu poprzez rotację odcinka piersiowego kręgosłupa. Przypominam o oddechu. Oczywiście, jeżeli czujecie, że ta pozycja jest do poprawy, że ręka Wam ucieka lub jest z jakiegoś powodu niewygodnie, to nikt z nas nie jest przybity do ziemi. Można sobie w każdym momencie tę pozycję poprawić, byle nie obciążać niepotrzebnie miejsc rozciąganych, dlatego że no jest to zachowanie takie prokontuzyjne i raczej tutaj delikatne korekty pozycji niż gmeranie na nodze rozciąganej. Zostało nam dwadzieścia sekund. Ostatnie pięć i będziemy poprzez palce pięty zwężać nieco pozycję, dlatego że ta wysoka forma jest nieco bardziej wymagająca dla biodra. No i kołyska. Biodro tył, przód. Zwróćcie uwagę na to, jeżeli pojawią się znowu kompensacje, czyli noga podporowa, na której klęczymy, czy nie ucieka nam do rotacji zewnętrznej, czyli ta stopa czy nie wędruje do środka, czy nie skręcacie biodrem, czy kolano się nie zaczyna giąć. No i dziesiąta minuta, pozycja zablokowana biodra i sięgamy w kierunku nogi rozciąganej.
Każde sięgnięcie to wydech. Jedno z lepszych ćwiczeń, które można wykonywać, jeżeli chcecie w tej pozycji presować lub hejlować ketlem. Jest to taki stały element mojej rozgrzewki przed tym ćwiczeniem. No i to w zasadzie tyle. Nie będę strzępił jęzora bez powodu. dwadzieścia sekund. No i tym samym kończymy naszą przygodę tutaj w pozycjach takiego pół rozkroku. No i przejdziemy sobie do żabki. Kilka słów na temat samej pozycji. Staramy się utrzymać piszczele równolegle do siebie, stopy w zgięciu grzbietowym. Jednym słowem ustawiają się one w takiej literce L. Trzymamy w pierwszej formie pozycję na wyprostowanych rękach. To nieco zmienia kąt natarcia w panewce przy tej kołysce, kiedy staramy się budować zakres i delikatnie z niego uciekać. Kręgosłup w pozycji neutralnej, on tam lubi się nieco zgarbić w odcinku lędźwiowym, jeżeli nasza miednica będzie uciekała przed tym rozciąganiem. No i oczywiście tutaj wyczulam na to, żeby nie pakować się na hama, tylko delikatnie te osiemdziesiąt procent staramy się przestrzegać naszych możliwości oczywiście. Po minucie pracy kołyską zostawiamy sobie minutę w pozycji pasywnej. Znowu jest to dobry moment na pracę oddechem, na obserwację tego, co się dzieje w biodrze, czy pojawia się nieco więcej przestrzeni na to, żeby na przykład zejść niżej lub rozstawić nogi szerzej. Ostatnie dziesięć sekund. Następne ćwiczenie e, polega na tym, że zostajemy w tej pozycji w maksymalnym zakresie, który udało nam się wypracować i dźwigamy poprzez rotację wewnętrzną lewą stopę w kierunku sufitu.
Przy tym dźwiganiu zwracamy uwagę na dwie rzeczy. Po pierwsze, żeby nie uciekło nam to zgięcie grzbietowe stopy, czyli żeby nie zaczęła się tak chować do środka. No i po drugie, żeby cały ten piszczel też nam nie zaczął wędrować do środka, żeby pozostał w takiej relacji pozycji równoległej w stosunku do drugiej nogi. Tutaj często obserwujemy też machanie całym tułowiem, ucieczkę taką tułowia do boku, która zwiększa nam wizualnie zakres ruchu, ale jeżeli akurat w tym ćwiczeniu udaje Wam się wygenerować dosyć duży zakres, to znaczy, że można tam poszukać albo szerszych pozycji, albo niższego zejścia biodrem i jak to się mówi w korporacjach, zchallenge'ować nieco tą pozycję, bo jest ona prawdopodobnie dla Was zbyt prosta. Więc przypominam i uczulam na to, że to nie jest konkurs tego, kto podniesie nogę wyżej, tylko nadal skupiamy się na tym, żeby przede wszystkim ta żabka była jak najszersza i jak najgłębsza. Ten ruch nogą to jest tylko pretekst do tego, żeby tam rozkojarzyć nieco układ nerwowy, uspokoić go, zdjąć ten taki odruch stresowy, obronny przed spięciem mięśni i w ten sposób zdobyć tam nieco więcej przestrzeni i terenu. Ostatnie piętnaście sekund i całość będziemy powtarzać tych czterech minut w następnej formie, jaką jest żabka niska, czyli schodzimy na przedramię. Zdecydowanie najprostsza figura dzisiaj na sam koniec. Powtarzamy rocking, czy kołyskę po polsku, jak ktoś woli. Być może tutaj uda się zejść nieco niżej, nieco śmielej, ale tak czy inaczej należy mieć na względzie bezpieczeństwo i e, trzymać się tych osiemdziesięciu procent swoich możliwości. Ostatnie piętnaście sekund i przypominam, że następną formą jest pasywne trzymanie pozycji w rozciągnięciu. No i w tej minucie nic się nie dzieje, jak w polskim kinie. Czekamy minutę cierpliwie.
Tu można sobie oczywiście poeksplorować troszeczkę tą pozycję, poszukać kątów, zakresów. Proszę nie wchodzić. dziesięć sekund. Przepraszam Was, tutaj taka trochę prywata rodzinna. No i teraz lewa noga do sufitu. Tam Kozłowski głowę podnieś. Głowa powinna być w przedłużeniu kręgosłupa. Dziękuję. Moi drodzy, zmierzamy powolutku do samego końca. pięć sekund, zmiana nogi. dwa, jeden, ok. Mimo tego, że mamy jeszcze prawie dwie minuty pracy, to jest to ostatnie ćwiczenie. I tutaj słowo komentarza się należy, ponieważ ostatnie osiem minut spędziliście w pozycji żabki. Bardzo nierozsądnie byłoby w sposób nieumiejętny próbować się z tej pozycji wygrzebać, wykaraskać i wyjść, ściągając nogi do środka. Dlatego jest opracowana specjalna technika, którą zaraz zobaczycie. Pamiętajcie tylko o tym, żeby nie szarpać tych takich rozciąganych długi czas mięśni, ponieważ łatwo tutaj o kontuzję o charakterze przeciążeniowym. Dobra, dwa, jeden i teraz przenosimy ciężar ciała na ramiona. Powolutku kładziemy się na ziemi. Dopiero kiedy brzuch już się położy i nogi są odciążone, to możemy je ściągnąć do środka.
No i ostatnia minuta to odprężenie. Wchodzimy sobie tutaj do pozycji tak zwanej zejza czy siadu japońskiego i w tejże pozycji próbujemy po pierwsze wrócić oddechem do takiego spokojnego cyklu, najlepiej cztery sekundy wdech, cztery sekundy pauzy, cztery sekundy wydech i cztery sekundy pauzy. Staramy się wciągać powietrze mniej więcej w obszar na wysokości naszych dolnych żeber. Trzymamy pozycję wyprostowaną, taką neutralną kręgosłupa. Fajnie, gdyby pięty w tej zejzie się stykały razem. No i dwa, jeden. Przeciągnięcie i luz. To kończy dzisiejsze zadanie. Dziękuję bardzo za towarzyszenie mi w tym treningu i do zobaczenia na następnym.